Mapa witryny jest to plik w formacie X M L z rozszerzeniem zazwyczaj sitemap, z nazwą sitemap, albo jak tutaj post myślnik sitemap kropka X M L. Ta mapa witryny wskazu-, określa, wykazuje wszystkie posty, jakie znajdują się na blogu, na konkretnym blogu. Tu są adresy na poszczególne posty. Proszę bardzo, jest to post wskazany w pliku mapy witryny. Ten widok jest to widok, jaki wyświetli wyszukiwarka internetowa, przeglądarka internetowa. Natomiast oryginalnie plik mapy witryny, kod pliku mapy witryny wygląda właśnie w ten sposób. Jest to format X M L, czyli rozszerzony język znaczników, rozszerzalny język znaczników. Różni się tym od H T M L-a, że H T M L jest to język opisu stron hipertekstowych, opisu dokumentów hipertekstowych z, z już zdefiniowanymi tagami, predefiniowanymi tagami. Natomiast X M L nie jest, tyle, nie jest o tyle językiem opisu, opisu powiedzmy stron, a językiem do tworzenia innych języków. I tutaj mamy możliwość tworzenia własnych znaczników, czyli możemy dodawać takie znaczniki, jakie nam są akurat potrzebne. Pytanie zasadnicze, czemu służą mapy strony? Otóż mapy strony mają jedno główne zastosowanie. Służą informacji wyszukiwarek, a w zasadzie robotów wyszukiwarek internetowych, takich jak Googlebot, o strukturze naszej witryny, o wszystkich stronach znajdujących się na tej witrynie oraz o wszystkich plikach, które zawiera nasz blog. Co prawda roboty same odnajdują te pliki, same odnajdują wszystkie strony, ale nie jest gwarantowane, iż odnajdą wszystkie faktycznie. Natomiast poinformowanie tych robotów o konkretnej zawartości witryny, w pliku, który zawiera w pliku mapy, który zawiera wykaz adresu wszystkich tych, wszystkich tych elementów, daje nam gwarancję, iż roboty zaindeksują, zaindeksują te wszystkie elementy i że, i że nasz, powiedzmy, blog będzie w pełni, w pełni opisany, zindeksowany przez wyszukiwarkę internetową. Nie ma to co prawda bezpośredniego wpływu na pozycję strony, na pozycjonowanie, jednak szczególnie dla nowych witryn, nowych blogów ma znaczenie, ponieważ pełna informacja o, o całej zawartości bloga sprzyja osiąganiu wyższych pozycji w wynikach wyszukiwań. Przejdźmy teraz do narzędzia dla webmasterów. Jest to bezpłatna usługa Google służąca analizie technicznej witryn internetowych, w tym blogów. Mamy tam między innymi w sekcji indeksowanie zakładka mapy witryny. Po zgłoszeniu mapy witryny, po zgłoszeniu mapy witryny czy, te, czy większej ilości map widzimy wykaz tych map. Tutaj mamy mapę sitemap, sitemap index H T M L. Jest to mapa zawierająca wykaz innych map. Ponieważ, przewińmy się niżej, oto są mapy, które zostały zawarte w tym wykazie. Autor sitemap, kategory sitemap, page sitemap, post sitemap oraz post tag sitemap X M L. Taka struktura map witry-, map witryny jest tworzona przez wtyczkę Yoast WordPress, WordPress S E O, ewentualnie WordPress S E O by Yoast. Jest to jedna z lepszych wtyczek służących dla optymalizacji bloga. O tej wtyczce będzie kiedy indziej. Trzeba, że te mapy są tworzone dynamicznie w odpowiedzi na żądanie wyszukiwarki, ponieważ w mojej witrynie znajduje się faktycznie tylko jeden plik mapy sitemap X M L utworzony przez inną wtyczkę, która tworzy statyczną mapę, co prawda odnawianą co jakiś czas, ale statyczną. Natomiast mapa tworzona przez wtyczkę WordPress S E O jest tworzona dynamicznie i nie znajdziemy tutaj jej w katalogu głównym bloga, ponieważ pliki sitemap X M L powinny znajdować się w katalogu głównym bloga, aby były odnajdywane bezpośrednio przez roboty wyszukiwarek internetowych. Co ciekawe, wtyczka Yoast, wtyczka WordPress S E O by Yoast tworzy map, tworzy pięć, w zasadzie sześć map. Główna to jest mapa z wykazem pozostałych pięciu map. Każda z tych map jest jak gdyby tematyczna. Pierwsza jest mapą autorów strony, druga jest mapą kategorii znajdujących się na stronie, powiedzmy kliknijmy ją.
Przejdźmy do tej mapy. Jest to mapa kategorii. Jakie kategorie znajdują się na stronie? Kategoria blog, partner G W O, poradniki darmo, takie tam, WordPress też dla Ciebie. Takie kategorie mam utworzone na blogu. Powracając do, do map witryny, możemy jeszcze zauważyć, że sitemap index H T M L, przejdźmy do tego. O, że mapy witryny zgłosiły, powiedzmy, mapa post tag sitemap X M L zgłosiła dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa obiekty, zaindeksowane zostały dwadzieścia jeden i tak dalej, i tak dalej. Czyli to, co zgłaszają mapy witryny, czyli co zawierają w swoim wykazie, jest indeksowane przez wyszukiwarki in-, in-, internetowe. Przejdźmy teraz do samej wtyczki WordPress S E O. Otóż, aby zainstalować dla przypomnienia wtyczkę WordPress S E O by Yoast, wpisujemy frazę WordPress S E O by Yoast. Oczywiście, y, na stronie wtyczki, y, szukaj wtyczek. Y, szukaj wtyczek, y, pojawiają się wyniki, potem pojawią nam się wyniki wyszukiwania. Klikamy. Ja w tej chwili mam tą wtyczkę zainstalowaną, WordPress S E O by Yoast. Jeżeli macie niezainstalowaną, starczy kliknąć, kliknąć zainstaluj. Przejdźmy do samej wtyczki. Po zainstalowaniu i aktywacji wtyczka doda do menu WordPressa swoją pozycję, a tam między innymi znajdziemy mapy strony X M L. Mapy strony X M L. Otóż domyślnie zaznaczona jest obsługa map stron X M L. U-, mamy tutaj ustawienia, możemy włączyć, wyłączyć własną mapę strony, jeżeli mamy wcześniej jakąś utworzoną. Możemy również wykluczyć typy wpisów, y, z indeksowania, z ujmowania w mapie strony. Tutaj akurat media zostały wykluczone. Oraz możemy określić ilość wpisów na stronie mapy strony. Y, nadmieniam, że ta, y, jak przypominam, że ta strony, że te mapy strony są tworzone dynamicznie. Kliknijmy mapa strony. Otworzy nam się plik sitemap index H T M L, który zawiera znany już wykaz map stron. Ponieważ wtyczka dla lepszego opisania zawartości bloga tworzy pięć, pięć konkretnych map stron.
Po utworzeniu mapy strony, ewentualnym, a w zasadzie koniecznym zgłoszeniu jej do Google poprzez narzędzie Webmaster Tools, które, w którym byliśmy niedawno, możemy również poinformować wszystkie roboty wyszukiwarek, w tym Googlebota, czyli robota Google, o, o istnieniu takiej mapy strony. Robimy to w pliku robot kropka T X T, który powinien się znajdować w katalogu głównym witryny. Oto właśnie ten plik robot, robots kropka T X T. Obecność tego pliku oraz jego zawartość jest sprawdzana przez wszystkie wyszukiwarki internetowe, przez roboty wszystkich wyszukiwarek internetowych w trakcie odwiedzin witryny. Wtyczka WordPress S E O ułatwia nam tworzenie takiego pliku mapy witryny. Tutaj mamy ten plik utworzony właśnie przez wtyczkę. Do podstawowego wpisu dodajemy zapis sitemap dwukropek i tu podajemy adres mapy strony, czyli szkolenia Jana, czyli adres, bezwzględny adres strony H T T P dwukropek podwójny ukośnik szkolenia Jana E U ukośnik sitemap index H T M L. Wskazujemy y, główną mapę strony zawierającą wykaz innych map. Przejdźmy teraz do samej wtyczki WordPress S E O. Otóż, aby zainstalować dla przypomnienia wtyczkę WordPress S E O by Yoast, wpisujemy frazę WordPress S E O by Yoast. Oczywiście na stronie wtyczki szukaj wtyczek. Szukaj wtyczek, pojawiają się wyniki, potem pojawią nam się wyniki wyszukiwania. Klikamy. Ja w tej chwili mam tą wtyczkę zainstalowaną, WordPress S E O by Yoast. Jeżeli macie niezainstalowaną, starczy kliknąć, kliknąć zainstaluj. Przejdźmy do samej wtyczki. Po zainstalowaniu i aktywacji wtyczka doda do menu WordPressa swoją pozycję, a tam między innymi znajdziemy mapy strony X M L. Mapy strony X M L. Otóż domyślnie zaznaczona jest obsługa map stron X M L. Możemy również wykluczyć typy wpisów z indeksowania, z ujmowania w mapie strony. Tutaj akurat media zostały wykluczone. Oraz możemy określić ilość wpisów na stronie mapy strony. Przypominam, że, ta strony, że te mapy strony są tworzone dynamicznie. Kliknijmy mapa strony.
Otworzy nam się plik sitemap index H T M L, który zawiera znany już wykaz map stron. Ponieważ wtyczka dla lepszego opisania zawartości bloga tworzy pięć, pięć konkretnych map stron. Po utworzeniu mapy strony, ewentualnym, a w zasadzie koniecznym zgłoszeniu jej do Google poprzez narzędzie Webmaster Tools, które, w którym byliśmy niedawno, możemy również poinformować wszystkie roboty wyszukiwarek, w tym Googlebota, czyli robota Google, o, o istnieniu takiej mapy strony. Robimy to w pliku robot kropka T X T, który powinien się znajdować w katalogu głównym witryny. Oto właśnie ten plik robot, robots kropka T X T. Obecność tego pliku oraz jego zawartość jest sprawdzana przez wszystkie wyszukiwarki internetowe, przez roboty wszystkich wyszukiwarek internetowych w trakcie odwiedzin witryny. Wtyczka WordPress S E O ułatwia nam tworzenie takiego pliku mapy witryny. Tutaj mamy ten plik utworzony właśnie przez wtyczkę. Do podstawowego wpisu dodajemy zapis sitemap dwukropek i tu podajemy adres mapy strony, czyli szkolenia Jana, czyli adres, bezwzględny adres strony H T T P dwukropek podwójny ukośnik szkolenia Jana E U ukośnik sitemap index H T M L. Wskazujemy y, główną mapę strony zawierającą wykaz innych map.